Dzień dobry wszystkim, z tej strony Veeka, zapraszam Was na kolejny odcinek z D B D, bo jeszcze nie kupiłam żadnej gry, która będzie nagrywana, więc na razie będziemy cisnąć sobie D B D troszkę. E, Hadesa na razie, <laughs> znaczy z Hadesem byłyby chyba z dwa, trzy odcinki, więc i tak na razie sobie odstawimy, na razie pociśniemy sobie tu, bo nie wiem, co tu się dzieje. Jak widzicie, tak kupiłam. Kupiłam dla Michała Majerskiego, którym pewnie nigdy nie zagram, może kiedyś, ale mam Lori. Chociaż ona nie jest perki, w sensie D S, nie, nie jest to takie tragiczne, więc myślę, że może być w porządku. No i kupiłam szablę. Akurat skina przecież mam, nie? Ma za darmo był, to mam. Tylko koszulkę zmieniłam, ale jeszcze nią nie gram, bo nie mam jej wylewelowanej. A jednak chciałabym mieć w końcu setkę na Mikaeli, więc po prostu na nią trochę punkty zbieram. Już wam mówię, jak to wygląda. Zbieramy na nią i tyle. I tyle na nią będzie zbierane. Więc cóż, połączyłam sobie te dwa perki, myślę, że one są dość w porządku i... A bycie... Co to jest? Girl! No. No, ładna koszulka, muszę przyznać. Czekajcie, trzeba grę podgłośnić, bo głucha strasznie jestem. Potem będę ściszała pewnie. Boże, oby nie gul, bo ostatnio znowu dzieje się to samo. Znowu się dzieje to samo. Cały czas te same postacie, cały czas te same perki, dosłownie cały czas widzę ten sam build. Cały czas! Na każdym. Nieważne, czy to Plaga, czy Ghoul, czy Deathslinger. Czekajcie, co się ostatnio jeszcze nawet trafiał? Trapper! To niesamowite akurat. Legion! Jezu, powiem wam, że ja zapominam o istnieniu Legiona, bo nawet w dwa na osiem już go nie ma, więc to już w ogóle wyparłam z głowy. Wyparłam. Ale nie wiem, czy widzieliście, ale będzie Chucky. Kochani, w nowym dwa na osiem będzie Chucky. Nie mogę się doczekać, aż Chucky będzie mnie gonił, a Wesker dobijał. No, can't fucking wait. Powiem tyle. Jeśli chodzi o książki, to skończyłam sobie Folwark Zwierzęcy i tyle. Bardziej nic się... Oho! To już trzeci raz w ciągu kilku dni. Powiem wam, że cały czas się te same mapy tak samo powtarzają. Barbara, możesz? Dziękuję, skarbie. Proszę, nic porąbanego. Błagam, nie gul, błagam, nie gul. Bo szczerze, ja widzę gula i mi się już y, klika y, escape. O, skażona. Czekajcie, zaczniemy, bo mamy te dwa perki. Oczywiście od Lary, którą kocham. Boże, w tym roku Tomb Raider, za rok Tomb Raider.
Kochana już jest goniona. A tak to mi zadziałają dwa perki naraz. Więc jest bardzo, bardzo przyjemnie, a ludzie będą się szybciej healować. Właśnie ja, jakbyście zauważyli, nie? Ja zawsze w każdej grze gram healerem. Nieważne, która to jest gra. Nawet w Terrarii gram healerem. Gdzie są, gdzie są te geny? Moja ma. Idziemy na... Plaga. Man. Powiedzmy, że trafiłam. Ja gram z déjà vu i się zrobiłam kółko. To nic. Przynajmniej mamy gen. Boże, jakby się udało tego zrobić, byłoby bosko. Mam nadzieję, że wszystko u was dobrze, że wam dobrze dzień mija. I studentom sesja to zdecydowanie, bo powiem wam, że u mnie sesja dopiero będzie się zaczynała czwartego lutego, ale już mam pierwsze zaliczenia. I oby poszło gładko. Oby poszło gładko, kochani. Przynajmniej nie są geny obrzygane. Dużo nie mam w tym semestrze, na pewno mniej wymagająco niż w poprzednim, bo w tamtym roku, w semestrze letnim, na pierwszym roku magistra, to była po prostu tragedia, masakra, y, Sodoma, Gomora, y, Gehenna, piekło, dziewiąty krąg. Ktoś tam krzyczy. No nic. Y, więc to była po prostu tragedia. Ale dałam radę, dałam radę, przecież dałam radę. No teraz nie będzie lepiej, bo teraz ta zimowa sesja nie jest taka najgorsza. Jeśli się uda, to będę miała prawie cztery tygodnie wolnego, kochani. Ile to będzie nagrywania, ile to będzie pisania pracy magisterskiej, muszę się wziąć. Jakby co, napisałam rozdział, dobra. Muszę jeszcze tylko dopisać cztery następne, wstęp, zakończenie. O nie! Czekajcie, bo się muszę skupić. Aha! Ja to nie to Boże! Uuu, za pierwszym razem. A ja bardzo lubię Merciless Storma. Jak kiedyś widzieliście moją grę na doktorku, to możliwe, że miałam build pod niego właśnie na to. Bo ja na doktorku ty, z tym pogrywam. Ale me, o, ten perk też się ostatnio trafił. Raz. Nie, dwa razy, przepraszam. To ostatnio, kilku dni. Matko jedyna. Powiem wam, że akurat jak to się zaczęło, to zerknęłam w bok. Aaa, dobrze, że zauważyłam w dobrym momencie. Ja dupię, ja dupię. A i będzie wbijanie golda, bo z tego, co słyszałam, z takich plotek, nazwijmy to, to ponoć w tym roku za golda ma być skin do Brauma. Ja kocham Brauma. Ja w ogóle zaczynam, jak Braum wychodził, to czwarty sezon był. Piękna rzecz, piękna sprawa. Tam jest żygańsko i to całkiem niezłe, więc przynajmniej jeszcze czerwonych krzyków chyba nie zebrałam, nie było tego dźwięku takiego, albo nikt się nie mył. Dobra. Never fucking mind. Dobra, czekajcie, bo tamta robi gena, ja robię gena, tamta gdzie jest, nie wiem. No serio?
Eee! Boże, to nie wiem, w kibel jest? W kibel nie ma. Tu też nie ma. No raz poczekamy, bo tak to... A nie, czekaj, po siostrę pójść? Bo siostra wisi tam. Tylko nie wiem, czy ta skurczybykowa, żygulcowa baba tam jest. A oni się tam ściągają. Dobra, to idę gena kręcić dalej. Oni sobie dają radę beze mnie. Ja, ja, ja jestem bardzo pomocna tutaj. O. Jezu, jak będzie Merciless, to się popłaczę. Tylko muszę trafić. Boże, jakbym miała tego perka trainingu, akurat mam też... Boże, Romero? Nie wiem, kogoś ostatnio miałam pod geny właśnie budowanego, ale nie pamiętam, kto to był. Ej, ale patrzcie, jeszcze killera nie wpadłam, to jest nowość. Ostatnio graliśmy z ziomkami na Xenomorpha, to pierwsza sekunda meczu i wleciał mi w mordę. Pozdrawiam. Oj, oj. Dobra, to przynajmniej wiemy, gdzie gen. Ja na egzaminach się tak nie skupiam jak teraz. Ja dupie, trafiłam, trafiłam! Jestem niesamowita, przepraszam, ale y, ja nie mam jakby co wysokiego ego, po prostu ja, ja bardzo się cieszę, jak mi coś wyjdzie. Czy to w grach, czy to w prawdziwym życiu, jakieś, wiecie, takie małe rzeczy przynajmniej. Bo ja lubię, jak mi wychodzi. O, żygulec. Brak genówec. Dobra, idziemy tędy, tu gen jest? Nimo. Ty po nią pójdziesz, ja idę gen. O, skopanet. O, o. Nie! Czekajcie, a tu. O shit. Dobra, schowamy się za winkla. A jakby się udało te geny zrobić, jakbyśmy wygrali grę na plagówę, mordy, to jeszcze bez haka aktualnie jestem. I nieobrzygana, a to naprawdę wiecie z moich gameplay, że ja nie mam szczęścia do tego, że ja zawsze wpadam na killerów i zawsze pierwsza robię dyntkę. Jestem jedną z książek jakby, nie? W sensie wpasowywuję się w tło, może mnie nie zauważy. Mam nadzieję, że one nie są złe, że ja cały mecz robię sobie gen, ale mogłyby się w ten umyć w końcu. A już trzeciego gena kręcę? Trzeciego? Trzeciego, nie? Trzeciego. Już nie potrafię liczyć. Ale wiecie co? Myślę, żeby kupić The Wolf Among Us. Ja znam tę grę, bo to jedna z moich ulubionych gier overall. E, ale kiedyś oglądałam Multivolt oczywiście, ale myślę, żeby kupić po prostu. Sama tego... Czekajcie, doświadczyć.
Dobra, trzy Merciless Stormy pod rząd i ani jednego błędu. Kochani. <laughs> Wysoka liga na mnie czeka. Co tu się dzieje? Gen zrobiony. Trzy geny zrobione za mną są. Bardzo dobrze, został jeden gen. Widzicie, ciężko się żyje bez de- déjà vu. Zawsze jak słyszę słowo déjà vu albo je wypowiadam, to mam w głowie tę piosenkę, która kiedyś była popularna, jak jeszcze w gimnazjum byłam. To było z anime tego, tak? Déjà vu. Hmm. Tu byłam. Tu też byłam. A mój... Słyszę gen. A nie, tylko moja postać oddycha, nieważne. Ogólnie mam wrażenie, że wszystkie męskie postacie w tej grze mają astmę, ale mogę się mylić, pójdę po nią. Laluna, nie wiś. Wracaj tu. Wiecie, jak do niej pójść. Ty jesteś tu? A, ale nie mogę was uleczyć, bo jesteście żygulce. Krucji. Gdzie mogą być geny? Uuu, już mam pierwszego de... Ona może mieć, czy ona może mieć coś na aurę? Nie wiem, co ona może mieć. Merciless. Me... Stormu. M S-a. O, serio tu. A tam jest żygulcowa, bierze żygulca. Kuźwa, zauważyła mnie. Ja. Czekajcie, bo muszę ten nos podrapać. Ona ze mną idzie? Nie, bije koleżankę. Kurde, czemu one się nie wyleczyły? Ja nie wiem, gdzie jest pęguwa. Nie no, gameplay zajebisty, proszę państwa, to jest profesjonalna gra. Nie wiem, gdzie jest koleżanka. Jestem cały czas w tych samych miejscach. O. Dobra, zrobimy z nią, zakażę się, ale zrobimy. A tu był gen, a ja tu byłam i tu nie zauważyłam? Aha. Mhm. Wiecie co, jak kiedyś będę streamowała, to kasę z donate'ów przeznaczę na nowe okulary. Wy to uda, udało się, udało się, udało się, widzieliście to, widzieliście to, widzieliście to. Kurde, cztery, cztery Merciless Stormy. Oż, kur... Wzięła ją. Ona zauważy, gdzie się healuje, czy nie, bo ja nie wiem, jak plaga działa w tym momencie. Oż. Idź stąd.
Znalazła hacza. Ty, gdzie są bramy? Dobra. Żartujecie sobie. Ej, dobra. Eee, bez żadnego haka, cztery geny zrobione, M S-y wszystkie trafione. Pa. Ej, nie wie. <laughs> W sensie nie, nie wiem, czy ja nie byłam przypadkiem useless przez mecz, bo nie pomagałam im, tylko robiłam geny. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak się czuć z tym faktem. Nikt mnie nie zwyzywał. Ło, G G W P. Nie wierzę. <laughs> Co miała? Aha, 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 aha. No to dwa ten. Co to za... Uff, fuj. B, wy to widzieliście? Proszę, proszę państwa, nie. O. Przecież to jest najlepszy mecz w historii aktualnie mój. Pozdrawiam bardzo ciepło. To jest lepszy mecz niż wtedy w dwanaście, kiedy nie widziałam króliczycy, jak przy mnie stała. To był jeden z pierwszych odcinków w ogóle, który wrzuciłam. Jak była króliczyca, stała przy mnie na, na tej górce na Autohaven. Ja jej nie widziałam przez cały mecz. Ile mamy minut? piętnaście. Wiecie co? Może skończymy na tym meczu, bo ja nie chcę zniszczyć tego, że wygrałam cokolwiek. <laughs> Ej, jestem genialna, musicie przyznać. Proszę państwa, nie królowa palet, królowa genów! Nowy rok, nowa ja. Wszystkie M S-y trafione. Tak go! Dobra, serio, to jeden ten i wtedy jeszcze tak. Git. Dziękuję wam pięknie za oglądanie. Nie będzie więcej tego gier jak ten, bo ten wystarczająco długi, mam wrażenie. Takie piętnaście minut do trzydziestu max, w sensie dwie gry. Myślę, że jest takie maksimum. Dziękuję wam pięknie za oglądanie. Mam nadzieję, że będziecie mieć piękny, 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 piękny tydzień. Wszystko wam się uda, jeśli chodzi o pracę, studia, szkołę, bo nie wiem, jakie grupy społeczne <laughs> mnie oglądają, szczerze. Ale trzymajcie się naprawdę, ubierajcie się bardzo ciepło, szczególnie jeśli jesteście tutaj z Lubelskiego, bo śniegu napieprza coraz więcej, zimno jest.
Pus is pussy it's outside, prawda? To jest tragedia. Ale mam nadzieję, że nie połamię kostek w tym śniegu. <laughs> Oby, bo ostatnio mi kilka razy noga poszła, ale to tylko, że mam buty na takim mocniejszym obcasie, ale no cóż, kostka leciała w bok. Dobra, trzymajcie się, kochani. Powodzenia na sesjach, jeśli będziecie mieli przed sobą, ale to jeszcze i tak będę życzyła powodzenia na sesjach, dopóki sama swojej sesji nie zdam. Bo jeśli będzie dobrze skarby, to już w pierwszym tygodniu lutego będę wolna od sesji, od egzaminów. Więc trzymajcie się, wpadajcie na TikToka, macie w opisie i cześć!